To, że dzieci wchodzą w konflikty, że się o coś spierają, to całkiem naturalna sprawa. Po prostu mają różne potrzeby i swoje granice, których pilnie strzegą. I to dobrze, że dbają o swoje, ale warto je uczyć również pokojowego rozwiązywania takich sporów, szukania rozwiązań, w których obie strony mają trochę korzyści, czyli takich rozwiązań typu wygrana, wygrana. O co jeszcze musimy zadbać? Przede wszystkim o to, żeby nikomu nie działa się krzywda, żeby nie było bicia, poniżania, obrażania. E, Musimy także pilnować, e, żeby się oprzeć takiej pokusie szukania winnych. Kiedy dwie strony o coś się spierają, niekoniecznie jest zawsze tak, że jest winny i niewinny. Każda ma swoją perspektywę, swoją wersję danych wydarzeń, a my nie jesteśmy po to, żeby rozsądzić. My jesteśmy po to, żeby przypilnować bezpieczeństwa i takiego treningu, szukania właśnie rozwiązań dobrych dla obu stron. To ważna kompetencja, która dzieciom przyda się bardzo w przyszłości.